Witam Cię ponownie w Szkole Forex. Mała aktualizacja tego, co się dzieje. Jak już ostatnio zapowiadałem, jak tylko zamkniemy parę euro nowozelandzkiego dolara, będę się chciał z Wami podzielić właśnie no, tym trade'em, ponieważ jest to niesamowity przykład na to, że z wejścia w pozycję, można powiedzieć, dla normalnej osoby, normalnego takiego tradera, wejścia stratnego, jesteśmy w stanie przy dobrym zarządzaniu kapitałem i pozycjami stworzyć wejście zyskowne. Tutaj będę chciał pokazać to właśnie na przykładzie euro nowozelandzkiego dolara. Jest to, można powiedzieć, świeże wejście, które tak naprawdę zamknąłem wczoraj, świeży trade. I chciałem pokazać właśnie tutaj na moim wykresie, na mojej platformie, gdzie widzicie dokładne wejścia, te strzałki tutaj, które są to strzałki pokazujące wejścia. Oczywiście są to trady zebrane z platformy MT4, więc ten wskaźnik zbiera te właśnie wejścia, pokazuje dokładnie kiedy, co się wydarzyło, jaki był trade, czy było kupno, czy też sprzedaż, na jakim poziomie i również pokazuje, jaka wielkość jest tej pozycji. Tutaj mamy oczywiście zamknięcia pozycji, wpiszę close long, czyli zamknięcia długich pozycji, dokładnie spis. Teraz co chciałem pokazać? Jeżeli chodzi o to wejście, jak wiecie, jeżeli chodzi o mój styl inwestycji indywidualny, osobisty, ja inwestuję bez stopów, czyli tak naprawdę staram się tak naprawdę inwestować na takie pozycje, które nawet jeżeli nie mam racji, cena pójdzie przeciwko mnie, chcę wybrnąć z tej pozycji zyskowną, na zyskach. Jak to robię? Robię to za pomocą tak naprawdę zarządzania wielkością pozycji, czyli tak naprawdę z punktu widzenia position sizing, czyli wielkość pozycji, zarządzania kapitałem, jak i również zarządzania pozycjami. Jestem zwolennikiem tak naprawdę teorii i wierzę w to tak naprawdę i moja inwestycja ostatnie 8 lat, ponad 8 lat inwestycji utwierdziła mnie w tym, że z punktu widzenia wejścia w pozycję tak naprawdę te wejście nie jest tak bardzo istotne. Najbardziej istotne jest to, jak zarządzimy pozycją. Jak zauważyliście również w day tradingu, czyli w tym wcześniejszym nagraniu, który jest właśnie na stronie Szkoły Forex, czy też na YouTube, ja zarządzam pozycjami, czyli zamykam część pozycji, przenoszę stopy do wejścia, dodaję dodatkowe pozycje. To jest to, co ja robię, ponieważ z perspektywy, można powiedzieć, wejścia w pozycję mamy ograniczone pole manewru. Otworzymy pozycję i tak naprawdę cena robi to, co ma zrobić, tak? I my nie mamy tutaj jakby wpływu na to. Jedyne, co my możemy zrobić, możemy zarządzić tymi pozycjami i kontrolować te pozycje. I tu jest jakby troszeczkę jakby zaczerpnięte to, jeżeli osoby znają inwestycje na podstawie właśnie opcji, jeżeli mamy inwestycje w opcjach, na opcjach my możemy sobie zarządzać, tak? Manewrować tymi naszymi wejściami tak, żeby w efekcie końcowym uzyskać zyski. I to samo ja robię właśnie, jeżeli chodzi o inwestycje w Forex. I patrząc na sytuację nowozelandzkiego dolara, to była sytuacja z naszego live trading roomu. Otworzyliśmy tę pozycję dawno, dawno temu. A dokładnie, jeżeli chodzi o ten czas, kiedy żeśmy otworzyli, to jest opcja właśnie tutaj, którą wyszczególniłem, tak naprawdę zrobiłem sobie screenshot tego wejścia, żebym miał potwierdzenie oczywiście platformy i również tego jakby wyniku, które mamy z platformy. Jak widzimy, To jest sytuacja. 78 dni byliśmy w tradzie pierwszym, czyli tym najwcześniejszym. Czyli 78 dni ja moim studentom w dzień w dzień mówiłem, słuchajcie, cena na euro nowozelandzkim dolarze wybije w górę do poziomu 1,62, co najmniej 62,50, 63. Okay? O tym mówiłem 78 dni. Oczywiście wiele osób przez pierwsze dni słuchało się i mówiło super, tak Sebastian, oczywiście jak najbardziej tak będzie, ponieważ mieliśmy pewne korekty, pewne ruchy, wszystko było ok. Ale tak naprawdę, co się wydarzyło? W momencie, kiedy cena szła w dół przeciwko nam, my żeśmy dodawali pozycje, dodawali, dodawali. I okazało się, że dodaliśmy 10 pozycji. Mieliśmy 10 pozycji, które było na kupno. Pamiętajmy, żeśmy za każdym razem kupowali. Okay? Od momentu wejścia, a to było nasze pierwsze wejście. To był ten pierwszy punkt, gdzie my żeśmy otworzyli pozycję. Okay? Tak naprawdę cena poszła w dół i co zaczęło się dziać? Jeżeli chodzi o inwestycje position trading, czyli inwestycja w wykresach jednodniowych, jednotygodniowych, jest tak naprawdę fenomen. Na czym polega ten fenomen? Fenomen polega na tym, że cena nie zawróci, nie zmieni kierunku do momentu, kiedy będziemy mieli informacje ekonomiczne, które będą podpierały ten właśnie ruch, które będą uzasadniały ten ruch. I tutaj tak naprawdę, przepraszam, mamy właśnie teorię Dow. Teoria Dow mówi nam o tym, że mamy odpowiednie jakby ruchy, odpowiednich inwestorów, którzy wchodzą w rynek, okay? I na tej podstawie jakby tworzą się te wszystkie cykle. I teraz, jeżeli popatrzymy sobie na ruch ceny, my byliśmy w tej pozycji, tutaj otwieraliśmy tą pozycję i tak naprawdę w tym punkcie ja do moich studentów powiedziałem, słuchajcie, będą informacje, muszą być informacje ekonomiczne pozytywne dla Unii Europejskiej, dla euro, żeby cena zrobiła ten cały ruch. I oczywiście nic nie było, nic nie było, były plotki odnośnie tego, że będzie coraz lepiej, mieliśmy małą korektę, później zaczęła się być sytuacja, że tak naprawdę chyba będzie bankructwo Grecji, następnie wyszedł plan obrony Grecji, zaczęliśmy wybijać w górę, następnie mówiliśmy o kontrolowanym bankructwie, mówiliśmy o tym, że będzie już coraz lepiej, że będą te straty wszystkie kontrolowane i zaczęliśmy tak naprawdę wybijać w górę. Zaczęliśmy widzieć ruch wzrostowy. I tak też po 79 dniach tych wszystkich właściwie tutaj wytłumaczeń, które były, które musiały się wydarzyć, żeby cena zawróciła, doszliśmy do naszego targetu. Jak widzimy, wiele pozycji mieliśmy na stracie. Trzy pozycje, pierwsza pozycja, druga i trzecia na stratnej. 278 pipsów na stracie, 60 i 195. Trzy pozycje. Jak zobaczymy sobie ilość pozycji, które mieliśmy, To zobaczymy, że wielkość pozycji. Mieliśmy pierwsze trzy pozycje stratne, trzy tak naprawdę pozycje, trzy kontrakty, trzy kontrakty, trzy kontrakty, czyli trzy pierwsze pozycje. Następnie mieliśmy kolejne trzy, trzy, jedna, dwie, cztery i 5. Co to oznacza? Oznacza to naprawdę dla nas, jeżeli popatrzymy sobie na te wszystkie zamknięcia pozycje, że żeby obliczyć zyski, które żeśmy uzyskali w efekcie końcowym, musimy dodać wszystkie pozycje, czyli zobaczyć, jak netto wyszły nam te pozycje. I jak dodamy sobie te wszystkie zyski, łącznie z tymi wielkościami jakby pozycji, ponieważ musimy to zrobić, żeby to obliczyć w tym wypadku zobaczymy, jeżeli popatrzymy sobie na te pozycje, które tutaj mamy, czyli wejścia, które są robione, wyjścia z pozycji, jak i również te zyski, które mamy na każdej jednej pozycji, potwierdzimy sobie, to wychodzi nam, że zarobiliśmy w tych wszystkich pozycjach 5357 pipsów. Oczywiście musimy odjąć stratne pozycje, gdzie daje nam to netto zyski 3755 pipsów. Niesamowite zyski, tylko w jednym tradzie, w jednej pozycji, w jednym, można powiedzieć, na jednej parze. Oczywiście, jeżeli chodzi o takie trady, musieliśmy czekać na to, właściwie 2 miesiące na to, aż cena tak naprawdę zrobi ten ruch i da nam te zyski. Ale mimo tego, patrząc na wejście pozycji i to, co musieliśmy zrobić, żeby te pozycje uzyskać, a pamiętajmy, na wykresach jednodniowych czy nawet jednotygodniowych potrzebujemy patrzeć tylko i wyłącznie raz dziennie na wykres, nie częściej. Po co? Bo i tak, jeżeli mamy sygnał, to on ten sygnał będzie tak czy inaczej tylko i wyłącznie dopiero następnego dnia o danej godzinie, bo się dzień zakończy. Jak i również targety. Pamiętajmy, te 400, 500, 600 pipsów w ruchu cena nie zrobi w jeden dzień. Potrzebujemy mieć kilka dni, więc znowuż mamy jakby ten czas na to, żeby zarządzać pozycjami. Tutaj wiele osób porównuje swing trading, który ja promuję, który ja propaguję. Swing trading z mojej perspektywy jest najlepszą sposobem na zarabianie pieniędzy, ponieważ co robimy? My nie inwestujemy czas, a zarabiamy bardzo dobre pieniądze. Oczywiście nie jest sztuką inwestować 10 godzin dziennie i zarabiać dobre pieniądze. Jak pójdziecie do pracy, będziecie zarabiać, będziecie mieli 3-4 prace, będziecie pracować 24 godziny na dobę, to macie też potencjał zarabiania dużych pieniędzy. Tu nie chodzi o to, żeby dużo pracować i zarabiać. W inwestycji, szczególnie w inwestycji, można powiedzieć, którą chcecie wykorzystać do tego, żeby no, jakby mieć zyski pasywne niemalże. Oczywiście nie są to zyski w 100% pasywne, ale niemalże zyski pasywne, czy też zyski, które mają dla Was przychodzić no, w taki sposób, byście mieli możliwości i czas na różne inne rzeczy, to swing trading jest najlepszą opcją. Przy day tradingu jest dość ciężko. Oczywiście każdy ma swój plan inwestycji, dlatego każdy trader jest innym traderem, natomiast position trading i ten przykład tutaj, który jest rewelacyjnym sposobem na pokazanie kilku bardzo ważnych rzeczy. Pierwsze, nawet ze stratnej pozycji jesteśmy w stanie wyjść na zyskach, jeżeli oczywiście wiemy, co robimy. Jeżeli nie wiemy, co robimy, nie mamy możliwości zarobienia pieniędzy i to tylko będzie duża strata, więc przede wszystkim musimy znać price action, wiedzieć, co się dzieje na cenie, żeby móc to zastosować.
Druga informacja jest to, musimy wierzyć w system. Jeżeli nie wierzymy w system, nie ma możliwości, że będziemy zarabiać pieniądze. Dlatego, że w takich sytuacjach wiele osób co by zrobiło, na minusie wyszło z tych pozycji. Tutaj powiedziałoby, ok, jestem na minus 600 pipsów. Super, wyszedłem. Cena poszłaby w dół, powiedziałaby, ale zrobiłem dobrze. Sebastian straci 1500 pipsów, ja straciłem tylko 600. Okay? Nie na tym to polega. Trzymamy się planu, jeżeli mamy te statystyki, a pamiętajmy, bez statystyk nie ma prawa nikt inwestować. Czy dostajecie system gratis, czy kupujecie system, czy gdzieś go znajdujecie, musicie zrobić własne statystyki, zanim zaczniecie inwestować na systemie na koncie realnym i zaczniecie tak naprawdę próbować zarabiać pieniądze. Musicie mieć swoje własne statystyki. Każdy trader jest inny, plany inwestycji tak naprawdę nie są tak naprawdę w 100% opanowane, zanim osoby przechodzą na inwestycje na żywo i tracą wszystkie pieniądze. Więc muszą być pewne kroki, zanim to zrobicie. To nie jest tak prosto. Pamiętajcie, cena i rynek ma różne cykle. W jednym cyklu będzie cena działała, system będzie działał lepiej, w innym gorzej. W momencie, kiedy będzie działał lepiej i zaczniecie inwestować, a to jest najlepiej na początku, dla początkujących traderów najczęściej tak jest, czyli ten pierwsza faza, gdzie zarabiamy duże pieniądze. Następnie cena co robi? Cena następnie idzie w innym cyklu, zaczynacie tracić pieniądze, ale zanim zaczniecie tracić pieniądze, to zaczynacie zwiększać pozycję, bo jesteście zbyt pewni siebie, zaczynacie inwestować agresywniej, bo wtedy to działało, teraz też to będzie działać i zaczynacie wychodzić poza plan inwestycji. Do czego to doprowadza? Oczywiście doprowadza to do tego, że zaczynacie tracić pieniądze, tak? To jest standardowy los tradera początkującego. Więc kontrola ryzyka, priorytet, trzymanie się planu i właśnie tak naprawdę statystyki, które powiedzą Wam, że coś działa, tak jak w tym wypadku. Z mojej perspektywy ja inwestuję bez stopów od dłuższego czasu i tak naprawdę z mojej perspektywy, z moich statystyk, które ja osobiście, można powiedzieć, jeżeli chodzi o moją inwestycję, zrobiłem i które tak naprawdę robię wciąż, bo zawsze trader musi robić statystyki, żeby widzieć, co się dzieje z swoją inwestycją. Widzę, że z perspektywy zarządzania pozycjami i zarządzania kapitałem to jest to, co tak naprawdę decyduje o tym, czy zarabiacie pieniądze, czy też tracicie. Dlatego priorytet, kontrola ryzyka i zrozumienie tego ryzyka to jest podstawa. Taka sama sytuacja była na euro australijskim dolarze, to jest ta pozycja, którą tutaj też pokazałem Wam, właściwie tak, to jest to właśnie dodatkowa opcja, to było te wejście, kupno, zamknięcie części pozycji, zamknięcie części pozycji. Natomiast co jest ważne, to jest ważna opcja S&P i Nasdaq. Okay? S&P i Nasdaq. Dlaczego? Dlatego jak spojrzycie na cenę, to jest sytuacja na nowozelandzkim dolarze. Cena wróciła, tak? Zrobiła pełne koło. Teraz to samo wydarzyć się może na S&P i na Nasdaq. Jak zobaczymy sytuację, teraz oczekujemy, że cena wybije w dół i co najmniej dojdzie do poziomu 2500, Okay? Jak nie tak naprawdę potencjalnie niżej do poziomu 2150. Dwa poziomy, które mamy wyznaczone i teraz my jesteśmy w pozycji sprzedaży Nasdaq, S&P, pary Jena i będziemy również obserwować te ruchy. To są wszystko position trading, długoterminowe wejścia, długoterminowe trady i powoli, powoli zaczynamy widzieć już tutaj jakby ten ruch ceny, który pokazuje nam, że ta cena potencjalnie już daje nam sygnał na to, że te ruchy właśnie w naszym kierunku, czyli ruchy spadkowe, zaczynają się. Więc znowuż czekają nas dobre zyski, fajne opcje, w których już jesteśmy, jeżeli chodzi o position trading i będziemy tak naprawdę, myślę, już niedługo zamykać te pozycje, jak tylko będziemy mieli konkretniejsze ruchy, co mam nadzieję, że się zbliża. Okay, nie chcemy znowu czekać 79 dni. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o małą aktualizację, pokaz tego właściwie, co się dzieje na live tradingu, na inwestycji na żywo, gdzie wspólnie z moimi studentami inwestuję. Wszystkie wejścia, pamiętajmy, są udokumentowane z moimi studentami. Tak naprawdę robione są wszystko na żywo, więc tutaj nie ma możliwości, aby te wejścia tak naprawdę no, były jakiekolwiek niezgodności z tym, co ja robię na żywo ze studentami, co jest oczywiście zawsze w realnych warunkach, na realnych rynkach. Do usłyszenia, do kolejnego spotkania. Pozdrawiam tymczasem.